Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam w najnowszym odcinku mojego programu na YouTube. Czuję się zobowiązany do popełnienia unboxingu płyty Męskie Granie 2022. Czuję słabą wenę do tego, co tu się wydarzy. Ale może niepotrzebnie. Szanowni Państwo, jak wiecie albo i nie, w tym roku grałem na gitarze w orkiestrze Męskiego Grania, więc zagrałem na tej piosence, na tej, na tej, na tej, na tej, na tej, na tej też, na tej również. Na tej można powiedzieć, że też, ale niekoniecznie. Tutaj też grałem, na tej też, na tej też. Naturalny zoom, zajebisty. Nie wiem, czy Państwo tutaj... Czy coś to Państwu mówi? Bo Państwo pytają, gdzie ja jestem na tej okładce. Został tu zastosowany pewien sposób przekazu podprogowego, szanowni Państwo. I jakiejś tam mojej przemiany wewnętrznej, ale też wizerunkowej. Kogo przypomina Wam ten chłopak? Zastanówcie się. Ale chodzi o to, że ja tak wyglądałem mniej więcej w liceum, kiedy postanowiłem, że... nie, przepraszam, w gimnazjum, że... Więc to jest Walenty lat, tam powiedzmy 16, koniec gimnazjum, chcę coś w życiu robić. Tutaj mamy Walentego, popatrzcie, już powiedzmy liceum, już końcówka liceum. To znaczy jeśli chodzi o metrykę, bo ja nie wiem, jak wygląda końcówka liceum, szanowni Państwo. I tutaj, szanowni Państwo, Kasia, K jak Kasia i J jak Jacek, czyli Kasia i Jacek, kwiat jabłoni. I co to nam może mówić? No. I teraz i na tego ostatniego zobaczcie. Ewolucja człowieka tam z małpy do tego i później do tego i tamtego. To tak, nie mówię, że to idzie od małpy do czegoś, albo od czegoś do małpy, albo coś.
Mamy dwa CD, bo na dwóch winylach mieszczą się dwa winyle, co jest logiczne, a na dwa CD mieszczą się dwa CD. Ja grałem tak. Tu we wszystkich. I tutaj jeszcze do takiej sytuacji doszło, że tutaj, o, czecze recze. Jeszcze tutaj taka sytuacja, Daria ze Śląska, Falstart albo V. Świetny utwór Cool Kids of Death. Utwór spalimy. Przepraszam, spaliny. Ny, nie my. Jesteśmy w sytuacji, w której będziemy wybierać narzędzie, które będzie unboxowało Tech Force do wyboru. Tech Force do wyboru. Tech Force. Kurwa. Do wyboru Tech Force. Do wyboru Tech Force Speedster Model USA Design Handmade in China. Taka kosa. Ale to bardziej do jakiejś medycyny estetycznej. W ogóle można pokazywać takie rzeczy na YouTube? Maguson, Multitool. Ave. Ave Satan. Dobra, bo się robi już przydługie. Czyli Tech Force. Winyle to jest rzecz święta. Jak się zrobi na przykład tak, o, tak, tak, to one tracą na wartości, nawet jeśli się tu zagnie taki rożek. No i ciekawa sytuacja.
Ukryły mnie. Nie tylko rozjaśniło się po drodze.
Fuck!
Prawie byłem już bezpieczny.
No jest i on. Pierwsze otwarcie, nie widziałem, co tam jest w środku. Where the fuck is this Mr. Walenty? Okay.
On błyszczał.
Walenty is absent. Oh, little bit of Walenty is here. No i jeśli mnie Państwo zapytają, czy warto kupić taki winyl,
Oczu miałem 100. Widziałem, jak ze wszystkich świata stron
no to mogę powiedzieć, że no warto, jak ktoś lubi męskie granie.
leciały one
To są słowa.
i będą
Orkiestra Kwiat Jabłoni w osobach Kasi i Jacka Sienkiewiczów, Bedoes oraz Krzysztof Zalewski jako wokaliści, Bolesław Wilczek, Andrzej Markowski, Kuba Wojtas i WaluśKraksaKryzys jako zespół, do którego zaliczyć należy także znakomity chórek oraz sekcję dętą. Czyli znowu jakiś naj. Jakie? Bardzo proszę. Największa orkiestra męskiego grania w dotychczasowej historii. Zespół Pieśni i Tańca Śląsk oraz najmłodszego artysty męskiego grania dotychczasowego, ośmioletniego Franka Trojanowskiego. Ale wydaje mi się, że ja mogłem być najmłodszy, jeśli chodzi o zawodników, którzy są w przedziale 25-27 lat, albo do 30 lat. 25-30 lat, albo 26 do 30 lat, to ja bym był tam najmłodszy. Na biało Jan Peszek, no i jego córki Marii, lekcji poglądowych na temat nakurwiania zen i jeszcze z tego, że Dawid Podsiadło po 8 latach współpracy z tą imprezą mógł zaprezentować podczas swoich koncertów coś w rodzaju My Greatest Hits of męskie grania, ale co zrozumiałych i ważnych powodów artystycznych było znacznie więcej, znacznie więcej. Oto od tego roku mam zaszczyt prowadzić te koncerty w kapitalnym towarzystwie. No, się kręciłem po prostu. Merytorycznym i kumpelskim. A to dzięki Łukaszowi Stasiakowi. Dzięki Man za świetne współuczestnictwo w zbrodni. Łukasz Stasiak. <laughs> Ciekawa sytuacja, ponieważ <clears throat> Okej.
Czy w ogóle pamiętasz, kim chciałem być za dziecka? Nie widziałem wtedy takiej twarzy. Jakby znikąd się tu wzięła.
Ale tutaj Łukasz Ptyś Stasiak, szanowni państwo. Łukasz Ptyś Stasiak, żeby nie było, że ja tutaj coś obszukuję was. Łukasz Stasiak. Ptysiu. Ptysiu. Mordeczko. To ja i pan Ptysiu. Z panem Ptysiem. Żywiec 2022. Ptysiu is the part of my work office or something like that. So, very nice situation is this. Oh, Walenty is here. No. To gdzie? O, Walenty is here. Very nice situation. And the second vinyl is... Uhuhu. Moja podłoga. O, jak ktoś chce zobaczyć, na czym gram, to tu jest. Kupcie winyla i zobaczycie tutaj, że to jest kilka kostek. Dwóch potężnych włodarzy rock'n'rolla w Polsce. Tak się pokazuje takie rzeczy. Krzysztof Zalew, Zalewski, Walenty, Kraksa, Kryzewski, Kryzys. Świetna sytuacja. Po takiej bardziej skrupulatnej analizie zawartości tego winyla polecam bardzo Państwu zakup albumu Męskie Granie 22 020. Sponsor Żywiec, wydawca Mystic Production, BDS, Kwiat Jabłoni, Zalewski, Ewolucja Darwina. Jedziemy z 2 CD. Tutaj panowie, wsparcie, tak, tak. Ja akurat wtedy zdjęcie robiłem, więc mnie nie widać. Tutaj rodzeństwo. No i potwierdzam, szanowni państwo, doniesienia, że Kasia i Jacek to rodzeństwo. I myślę, że zamykam ten temat. Nie piszcie do mnie więcej wiadomości. To jest rodzeństwo. W sensie nie ta czwórka, tylko to i to. Dwie płyty, 2 CD. Dla tych, którzy myśleli, że oszukuję. Równolegle w opakowaniach ułożone, co się nie zdarza, szanowni państwo. W Oho, problemy. Halo. Szanowni Państwo, my tu pierdu, pierdu, wszystko jest dobrze. Wszystko zajebiście dobrze, ale muszę kończyć. Pozdrawiam Was, tak wygląda męskie granie. Gra świetnie, bo ja tam grałem, więc wiem, co mówię, słuchałem, super jest wszystko, eleganckie, to i to, super, w super cenie, w super, super jakość, w ogóle największa orkiestra męskiego grania w historii orkiestry męskiego grania. Co mogę więcej powiedzieć? Dozo. Standardowo.